Witajcie, ja jestem Borbert. Jak możecie zauważyć, to jest kolejny odcinek z naszego Minecraft Survival i powracamy, bo byłem lekko, znaczy wyjechałem z domu na 2 dni i teraz właśnie powracamy no do nagrywek codziennych. No i teraz właśnie będziemy nagrywać znowu Minecraft nasz survival. I dzisiaj mam w planach w sumie to zrobić może enchant, ale lub portal do Netheru, zrobić enchant lub portal do Netheru, więc to tyle z tego długiego wstępu. A, jeszcze zapomniałem, zanim skończy się ten długi wstęp, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, żeby było więcej takich filmów, a mi się muzyczka wyłączyła, zaraz włączę. Czekajcie. O. Już jest muzyczka, wyłączyła mi się przez przypadek. Ojć, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. I to tyle tego długiego wstępu i lecimy z odcinkiem. Brakuje nam, co prawda, jedynie obsydianu nam brakuje, no to... Ja zgrałem inne Vanilla Twigs, ale dalej jest ten sam problem. Zgrałem inne, żeby była pelerynka z tego, no bo mam teraz migrator, więc nie wiem, jak to się poprawnie mówi, więc tej mojej starej pelerynki to wam niestety nie pokażę, bo będę używał chyba migratora, choć pewien nie jestem. Łatwiej się go na pewno włączy. Znaczy fajniej też dla mnie wygląda, no bo lubię czerwony i czarny. Złoty też mi się dosyć podoba. A tamta była czarno-biała, to też są bardzo fajne dla mnie kolory. No ale no jednak takie mi bardziej do mnie przemawiają ludziska. I nie wiem, chyba będziemy się widzieć, jak znajdę wiadro, co ja powiedziałam? Jak znajdę lawę, nie wiadro z lawą, chyba, no to chyba się zobaczymy, jak znajdę wiadro z lawą, tylko ten jakby dzień, który ciągle jest dniem, mnie trochę niepokoi, a to z tego powodu, że nie będę wiedział, kiedy noc nadejdzie. W ogóle jesteśmy na normalnym? No tak, jesteśmy. To czemu nam głód nie spada? Nieważne. No fajnie, że nie spada. Dobra. Powiedziałem, że nie spada i już zaczął spadać. Dobra, nieważne. Wróciliśmy tak w ogóle na spawna, bo może gdzieś na spawnie jest lawa. O, trzcinka. Dobra.
Dobra, lecimy. Patrzcie na te piękne liście, ruszają się i mają teraz takie no. Mi się takie coś bardzo podoba. O, ale lag. Dobra. Jak tu gdzieś w tym miejscu nie będzie lawy, to zrobimy cięcie. I wrócę już wtedy, jak będę miał lawę, ale liczę, że gdzieś tutaj powinna być. A jakie mam graficzne? No dobrze jest, dobra. Czy to sawanna? Nie, niemożliwe. To jakieś pnącza zwisające, patrzcie. Pnącza czy co? No? Nie, to jest tajga, okej, to... Okej. Okej, jak przejdźmy się tutaj jeszcze razem chwileczkę. I jak tu nie będzie, no to będę musiał sam poszukać. Ale najpierw wróćmy razem i zapiszmy jakby, bo jesteśmy na Lunarze, gdzie jest nasza wioska i zobaczmy, czy się możemy przespać, dlatego żeby się nie zgubić. Dobra, to polećmy do naszej wioseczki. Myślałem, że lawa tutaj na tej wersji będzie też łatwa do zdobycia, jak większość rzeczy, ale jak widać z lawą nie. Do Enchant i do Netheru od razu, bo w końcu to ma wydajność 5, te wiertło nasze, więc czemu by nie? Ale to też zrobię cięciem raczej, bo nie będę was zanudzał kopaniem obsa. <laughs> O, tam jest w ogóle ta. Poczekajcie, muszę coś szybko sobie tutaj ustawić w ustawieniach. Tak, to są wszystkie ustawienia Lunara, tylko że mamy coś, o, zoom, okej, zoom jest zawsze pod Z, ale ja lubię go mieć pod C, więc jakby mogłem to zrobić poza odcinkiem lub na cięciu, nie, ale wiedziałem, że jest noc, no skąd ja to mogłem wiedzieć? Ale że już szliśmy, byliśmy w drodze, no to zrobiłem na odcinku. Myślę, że to wam nie przeszkadzało, co? I przy okazji wam pokazałem, jak wygląda menu Lunar Launchera. Dobra. Dobra, spływamy w dół. Ja cię. Jak ja się, w sumie to nie aż tak dawno się nie klepałem, ale Manhunt będzie najprawdopodobniej w tym tygodniu. Najprawdopodobniej dlatego, że zależy czy się uda załatwić, no bo ja bym chciał już w tym tygodniu, ale nie wiem, czy wszyscy będą mieli czas na ten tydzień, ale obstawiam, że Manhunt będzie właśnie w tym tygodniu. I więc no, szkło się nie łączy, bo to nie jest Optifine, tylko Zoom, ale przecież A! Czekajcie. Dobra, i tak pójdę sobie poszukać lawy, więc w tym cięciu jeszcze zobaczę, czy da się włączyć jakoś Optifine'a pod tymi ustawieniami, dlatego że jakby wcześniej jakby no ja miałem jakby szkło i pochodnie, że świeci w ręku, więc widzimy się jak znajdę, widzimy się jak ja już znajdę lawę, więc widzimy się no za chwilę, jak znajdę lawę, więc co ja mówię w ogóle? Widzimy się za chwilę. No, widzimy się za chwilę. Ludziska, my już jesteśmy, ale nie znalazłem w ogóle źródła z lawą. Szukałem, szukałem, no i szukałem, ale nie znalazłem źródła z lawą. Znalazłem zatopiony statek i dwa portale do Netheru, stąd mam jeden obsydian. Opuszczone portale, ruiny portalu. Nie umiem się wysłowić, ruiny portalu. I tak szukałem, szukałem, aż nadeszła noc. Dlatego postanowiłem teraz chwilę z wami ponagrywać. Dobra. <laughs> Nie wiem, czy mądrym pomysłem było wychodzenie na ląd, ale weszliśmy i nie jest dobrze dosyć. Źle jest dosyć, dobra. Przeskoczmy tu, tu, tu. Jak z wami teraz znajdę lawę, to będzie fajnie i nie fajnie, bo ja tej lawy szukałem długo. I akurat jak się wracam do wioski, no to bym znalazł lawę. Razem się do wioski oczywiście przespać. Albo nie prześpimy się. O, tak sobie przejdę. O. W tą stronę. To był biom zimowy, którego całego nie zwiedziłem, bo pomyślałem, że na biomie zimowym to już raczej nie będzie, no, lawy. Kiedyś były, ale teraz to już pewnie to naprawili, choć pewien nie jestem, nie? Oczywiście z snapshocie, bo 1.17 już, w 1.17 dalej chyba tak było, choć także pewien nie jestem, okej. Okej. Azalia! Lush Cave'y będą. Okej. Z tego drzewa widok na azalię, myślnik Cave. Nie wiem, jak się pisze Lush Cave. Naprawdę, nie wiem, przepraszam was za to. Nie wiem, jak się pisze nie wiem, jak się pisze Lush Cave. Nie zagłębiałem się w to. Dobra. Dobra, mogę tu wejść w końcu. Fajne cave'y to znalazłem tam po drodze, ale do żadnego z nich nie wszedłem, co nie, bo nie miałem zbytnio czasu, bo mieliśmy znaleźć lawę, ale z tym jest, no powiedzmy, niemały problem. Duży z tym jest problem, nie? Czemu tu jest drzewo ścięte? Zaczyna mi się trochę cykać. Dobra, nie wiem. Więc stąd ucieknijmy, ludziska, bo to miejsce jest dziwne. A ja takich dziwnych miejsc troszkę tak... Wow, już myślałem, że spadnę. Bo ja cię nie lubię troszkę. Dobra, wracamy. Dobra. Nie zdążyłem przesunąć na wiadro. Dobra. Okej. Okay. Dobra. Wait, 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 wait. Okej. Nie powinni to już wejść. Dobra, przejdźmy tak, tak, tu. Jeszcze tędy troszkę tak, przeskoczmy. Ten świat jest jakiś pechowy pod względem lawy. W ogóle lawy nie widziałem. Na tym świecie w ogóle lawy nie widziałem. Pod tym względem to ten świat jest słaby. Dobra, to dzisiaj był odcinek z podróżowania, bo obsydianu nie znaleźliśmy zbytnio. Okej. Tak, geniusz ze mnie. Dobra, kolejny creeper. Szybciej. Enderman. Najlepiej. Nie teraz.
Dobra, dawaj. No widzicie, jak tutaj ciężko znaleźć tą lawę, nie? No mi też trochę przeszedłem, nie aż tak dużo jak samemu, ale i tak fakt, że już wtedy przeszedłem, teraz przeszedłem i dalej nie ma lawy. No to jest tak trochę lipa sytuacja, lipka. Okej, Liptonek. Przejdźmy tędyk, tędyk, tędyk. Co? Ale snajper z tego szkieleta. On ma aima! Szkielet ma wbudowany aim. Dobra, wejdź. Wejdź tu. Nie, nigdzie tu nie ma dalej. Lawa pulki. O ja cię, okej, okej. Dobra, dobra, dobra. W tamtą stronę jest gdzieś skarb. O, taką siekierkę fajną sobie zdobyłem. Kozacka jest. Okej. Teraz wam pokażę, jak się ucieka od potworów. Serio? Czy nawet water skill mi dziś wyjść nie może? O, to był water skill z popchnięciem od pleców. Dobra. Dobra. Przejdźmy się w tą stronę. Od water skilli to ja się odzwyczaiłem, bo dawno ich dosyć nie robiłem. Będę musiał je znowu potrenować. Poczekajcie chwilkę. Okej, trochę już ten odcinek chyba trwa, nie? Ale chcę znaleźć lawę, ale się nie udało niestety. Więc co zrobiliśmy w tym odcinku? No... Ja podróżowałem z wami, trochę pogadałem, więc nic pożytecznego dla survivalu, nie? Więc trochę lipa, więc... Za dużo razy mówię więc znowu powiedziałem ja, okej. <laughs> Ale ja się nie mam zamiaru poddać. Chcę znaleźć lawę. Chociaż nie wiem, czy to dzisiaj uda. Proszę, dawaj. No tu jest tyle miejsca na lawa pulkę.
Wszędzie tu mogłaby być lawa pulka, no. No trochę tak słabo jest. Pod względem tej lawy, nie? Poczekajcie chwilkę. Może zaraz coś się pojawi, bo już idę w drugą stronę, nie? Dobra. Przejdę sobie tędy. Tędy, ludziska, sobie przejdziemy. Lawa pulka mogłaby być gdzieś. Z tym miejscem nie mam dobrych wspomnień. Prawie tu mi kilof zniknął, więc nie wiem, czy... Akurat w kopalniach to ja wiem, że mogłaby być duża szansa na lawa pulka, ale tam to ja nie chcę schodzić tylko po lawę, bo to jest... Na tej wersji, no powiem wam, już niebezpiecznie, niebezpiecznie jest. Dobra, przejdźmy sobie tędy. Dobra. Jak nie będzie zaraz lawa pulki, to się po pierwsze wkurzę i... Czy ja jestem otoczony przez jeden wielki biom zimowy? Z tej strony biom zimowy, z tamtej strony biom zimowy. Co, zima nadchodzi? No w sumie to tak, zima nadchodzi, ale w Minecrafcie też. Naprawdę? Okej, nie mam zaraz jedzenia, więc zaraz i tak będziemy wracać. Ale co to ma być? No żadnej lawapulki mi nie dali. Do Lush Cave'ów pójdziemy w następnym odcinku. Do Lush Cave'ów, no w następnym odcineczku pójdziemy chyba. Albo do Lush Cave'ów w następnym, albo znowu poszukiwania lawapulki, choć to mogę zrobić za odcinkiem, spróbować. Spróbuję to może zrobić poza odcinkiem, bo nie ma tutaj nigdzie w pobliżu. Ten odcinek miał być o tym, że znalazłem lawapulkę. No to słabo, nie nazwa odcinek robimy enchant. No bo nie ma enchantu, bo nie ma lawapulki. Czuję się oszukany trochę. Bo tyle tutaj przeszedłem i nic. Nic. Kolejne Lush Cave'y, wow! Okej, to do Lush Cave'ów się dziś udamy. Spróbujemy przynajmniej. Mega Taiga, ja nie znoszę biomu Mega Taigi. Może do Lush Cave, nie wiem, nie wiem. Do 800, dalej to są chyba, tak, to są dalej, ale zaznaczę je i tak.
<laughs> Ale błąd. Dobra, dawaj. Dobra, nie wiem, czy tam chcę Zmieniłem zdanie, nie wchodzę tam. Dobra, abym mógł tam wejść, ale nie wchodzę. Nie chcę stracić kilofa, o to mi chodzi, no bo ja się boję, że no, że tam będzie niebezpiecznie i że zginę z tym kilofem. Tego bym nie chciał, dlatego wezmę słabszy kilof na wyprawę do Lush Cave'ów jakiś. I jakby pójdziemy wtedy do Lush Cave'ów, tylko że ze słabszym kilofem niż nasze wiertło, nie? Jutro. Ja cię. Dobra. No czemu ja mam takiego pecha do lawa pulek? Nie, to już chyba nie ma sensu, coś mi się wydaje. No nic tu nie będzie raczej. Więc jak mówiłem, poszukam lawa pulek jeszcze. Kolejny Lush Cave, jakby ktoś się nie zorientował. O, tutaj jest. W tym miejscu. O to. O to. Tu. Dobra, dobra, nieważne. Ten Lush Cave już nieważny. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, lawę zdobędę poza odcinkiem już. Poszukam jej, a w następnym odcinku spróbujemy się wybrać do Lush Cave'ów. A teraz do widzenia, trzymajcie się i cześć!